Piękne miejsca. Stare. Tutaj pewnie urząd miasta nawet się mieści w tym starym budynku. Coś tak mi wygląda, tych flag tyle. Proszę bardzo. Frytki, piwo do oporu. No i jakiś belkusik z rana na piwko. Wszystko normalnie. Pięknie to wygląda. Oczywiście kostka. Są gołąbki. Pewnie jak w każdych miastach większych. Widać, że dokarmiane, nie boją się. Proszę bardzo. Tak się bawią. W takich miejscach się bawią belgusy. Lubują się w takich donicach wystawionych, żeby tego było. Karnawał de Binche to jest właśnie o czym mówiłem, przebierańcy w tych trepach chodzą, pukają, stukają i głośno, bardzo głośno. Tak wyglądają uliczki, małe, malutkie. No i oczywiście Binche. Pięknie to wygląda. Właśnie w tej miejscowości się znajdujemy. Na rynku, starym rynku, w oddali katedra. No i ogródki, restauracje, bary. Full, full, full atrakcji dla smakoszy piwa. Przeważnie piwo. Tutaj wódki to prawie nie, chyba że ze sobą się przy, przyniesie. Wódki prawie nie ma. Piwo, piwo w różnej postaci. Są tutaj również te wyskakujące słupki, jak trzeba zablokować rynek. Dziękujemy bardzo. Mamy Binche jak nic. Piękne, stare i oddane.